W Chorzowie rozegrano dziś zaległy mecz Ruchu i Zagłębia Sosnowiec. Mimo konkurencji wyścigu pokoju i meczu Polska-Grecja, na stadion przyszło blisko 20 tysięcy najwierniejszych kibiców. Chorzowianom, grającym w ciemniejszych strojach, wystarczyło zdobyć jeden punkt, aby zapewnić sobie mistrzowski tytuł. Nic więc dziwnego, że na śliskiej nawierzchni przy silnym bocznym wietrze grali ostrożnie i z dużą rezerwą, ale mimo to ich płynne, szybkie akcje mogły się podobać. Kilkakrotnie znajdowali się w dogodnych sytuacjach strzeleckich niewykorzystanych przez Kopicerę, Marksa czy Bulę. Sosnowiczanie nie najlepiej zaprezentowali się na tle nowego mistrza Polski. Ich akcjom zabrakło dynamiki, a jest to przecież drużyna walcząca jeszcze o utrzymanie się w Ekstraklasie. Trójka napastników, Loska, Maleńki, Seweryn, nie potrafiła sforsować bloku defensywnego chorzowian. Po 90 minutach wynik brzmiał 0-0. Dla Zagłębia oznacza to przesunięcie się w tabeli na 12. miejsce. Natomiast Ruch po raz 11 w historii klubu zdobył tytuł mistrza Polski.